Hej, to jest Biblioteka Triathlonowego Człowieka. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o książce Krzysztofa Nowaka Rowerem i pieszo przez Czarny Ląd. Są to zapiski z absolutnie niezwykłej wyprawy Krzysztofa Nowaka. Jest to osoba, która pojechała przed II wojną światową celem zarobienia pieniędzy i utrzymania rodziny i przejechała ogromną część Afryki na rowerze. Część niestety przeszła po tym, jak jej rower się zepsuł. Niezwykła książka podróżnicza. Ryszard Kapuściński mówił, że Krzysztof Nowak to jest absolutnie największy polski podróżnik, większy niż on sam. Tak gorąco polecał tą książkę. Ta książka to jest zbiór listów, zbiór komentarzy, które Krzysztof Nowak prowadził podczas swojej podróży. Niestety zginął dość, znaczy umarł dość szybko po powrocie do kraju i jego książka, to on sam nic nie napisał. To dopiero zostało zredagowane przez fanów i przez ludzi, którzy byli, chyba pisali pracę doktorską na temat Krzysztofa Nowaka, nie jestem tego pewien. Zostało to zredagowane, zostało to ładnie wydane, zostało to opatrzone komentarzem Ryszarda Kapuścińskiego i jest to naprawdę niezwykła książka. Jest napisana w cudownym języku, takim troszkę takim, no nie staropolskim, ale takim high Polish. Naprawdę czyta się niezwykle. Ciężko mi w tej chwili coś zacytować z pamięci, ale jest to absolutnie warte przeczytać tą pozycję, ponieważ choćby ze względu na ten specyficzny język, ale też wszystkie sytuacje, które opisuje Krzysztof Nowak, kiedy zabija lamparta, który go atakuje, czyta się to naprawdę niezwykle, niezwykle ciekawa, interesująca książka, którą serdecznie mogę Wam polecić na długie zimowe wieczory, żeby było Wam łatwiej znaleźć motywację do tego, żeby brnąć dalej w czarny ląd i wrócić tam, osiągnąć cel i wrócić bezpiecznie z powrotem do domu. Do zobaczenia w następnym epizodzie.